Cześć, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj e, otworzymy sobie mega zestaw startowy, który zawiera klaser, pięć saszetek z kartami, dwie karty z limitowanej edycji, plakat ze wszystkimi kartami. E, przechodziłem ostatnio koło kiosku i zobaczyłem, że jest taki zestaw, ponieważ to już się powoli zaczyna kończyć, postanowiłem go sobie kupić, chociażby ze względu na karty z limitowanej edycji, a także na album, których powoli zaczyna brakować u nas. Album jest świetny, na pewno mi się przyda. Co mamy jeszcze? Mamy tradycyjnie tutaj plakat wszystkich zawodników z tej edycji. Co dalej? Dalej trafiamy sobie trafiamy sobie Rafała Murawskiego na limicie. Fajna, wartościowa karta na pewno. I trafiamy jeszcze Dleu, też na limicie. I co mamy? Mamy jeszcze dodatkowo pięć saszetek Ekstraklasy. Otwieramy pierwszą, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I mamy tak, Sokołowskiego, Gwiazdę Koseckiego, bardzo lubię tego zawodnika, i y, Gwiazdę Madeja, czyli w zasadzie nic, nic szczególnego. E, liczyłbym tutaj, liczyłbym, chciałbym znaleźć jakieś godło chociażby, czy też y, mistrza, top mistrza. No zobaczymy. Mamy bramkarza tutaj Kuciaka z Legii Warszawa. O, mamy kody. Jakiś bramkarz. Jest Mielcarz. Mamy pomocnika Piątka. Mamy Grzyba. Mamy jeszcze jednego pomocnika, to jest Formella. I na koniec Augusto z Legii Warszawa. Zostały nam trzy saszetki. Zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie tutaj obok wgrywa się unboxing boxu, który dał nam dwie topki. Zobaczymy, co będzie dalej. Mamy tutaj reguły gry. Mamy Jodłowca, Stolarskiego chociażby. No i tutaj jest coś odwrotnego. Wow! I trafiamy top mistrza. To jest Przemysław Kaźmierczak. Jest! Fajnie, fajnie, fajnie. Już, już jestem zadowolony. Ta edycja, jak wiecie, powoli wychodzi sobie. Większość ludzi przestała już zbierać te karteczki. Niektórzy jeszcze szukają jakichś tam drobnych uzupełnień. O tyle to jest teraz fajne, że boksy, boksy są już wyprzedawane. Można też kupować Poszczególne saszetki. Teraz taka saszetka jest warta jakieś osiemdziesiąt groszy mniej więcej. Zresztą niedługo pokażę Wam, ile tego do mnie przyjdzie do zwrotu. Myślę, że w ciągu przyszłego, to znaczy na, najbliższego czasu, w ciągu tygodnia przyjdą, przyjdą paczki do mnie. I tak jak mówiłem, mnie to kosztowało osiemdziesiąt groszy chyba, czy siedemdziesiąt za saszetki. Musiałbym dokładnie podzielić, bo płaciłem za cały komplet, ale, ale będą, będą sobie leżały, tak jak te z zeszłorocznej edycji. Będziemy je co jakiś czas otwierali, będziemy sobie przypominali, jak to było. No dobra, co mamy? Mamy Adama Dancha, ulubieńca z Górniczka. Mamy Kupisza, Piotrowskiego, Jovanowicza, Szyndrowskiego i Boguskiego. Ogólnie krótki, szybki unboxing, cztery minutki minęły. Trafiliśmy dwie fajne limitki, mamy album, mamy top mistrza. Świetnie, świetnie, świetnie. Jestem bardzo zadowolony z tego unboxingu. Dzięki, zapraszam na kolejne odsłony y, świątecznych y, prezentacji. Pozdrawiam Was, Szalony Kolekcjoner, cześć.